18:30 minęła. Michał Adamski, dzień dobry. Zapraszam Państwa na sobotnie główne wydanie zbliżeń. Więcej testów, mniej zakażeń.
W ostatnim czasie wprowadziliśmy regularne badania w domach pomocy społecznej.
Jeżeli będzie jakiś istotny wzrost zakażeń, natychmiast zostaną podjęte działania zaradcze.
Trwają prace na budowie drogi S5.
Trwają intensywne prace zarówno na jednym, jak i na drugim. Także na pewno w tym roku jeszcze te dwa kolejne odcinki drogi S5 zostaną oddane do użytku.
Napisy na murze zabytkiem.
To był jedna z form naszego sprzeciwu.
Koniecznie trzeba to zachować, koniecznie trzeba to chronić.
Dwa nowe potwierdzone przypadki zakażenia koronawirusem w regionie. W sumie liczba zakażonych osób wzrosła do 592. Liczba wykonywanych testów na koronawirusa w regionie rośnie, a liczba potwierdzanych przypadków zakażeń spada. Ta tendencja świadczy o wygaszaniu epidemii w województwie. Jak mówią specjaliści, przełomowe będą najbliższe tygodnie. To, że statystyki się poprawiają, nie zwalnia z obowiązku zachowania szczególnych środków ostrożności, w tym noszenia maseczek.
Regionalne laboratoria wykonują 1000 testów dziennie na obecność koronawirusa. Liczba potwierdzonych zakażeń wśród mieszkańców spadła do kilku dziennie. Są też dni, kiedy w krajowych raportach nie ma Kujaw i Pomorza. Od początku pandemii w województwie pobrano ponad 33,5 tysiąca próbek.
W ostatnim czasie wprowadziliśmy regularne badania w domach pomocy społecznej, w zakładach opiekuńczo-leczniczych i w zakładach opieki długoterminowej. I badamy cyklicznie co 7 dni 50% personelu. I teraz już jesteśmy na etapie kończenia tego projektu, że mamy przebadanych 100% personelu.
Wszystko po to, by uniknąć ognisk choroby, zwłaszcza w takich miejscach, w których przebywają seniorzy. Sytuacja jest na tyle dobra, że od kilku tygodni pracownicy sanepidu z regionu oddelegowani zostali do pracy na Śląsku. Obecnie przebywa tam 8 osób z powiatowych stacji, m.in. z Golubia, Dobrzynia, Wąbrzeźna i z Chełmna. To już trzecia zmiana.
Głównie praca polega na pracy przez telefon. Nie mają tam bezpośredniego kontaktu, nie jeżdżą w teren, nie pobierają wymazów, ale prowadzą dochodzenie epidemiologiczne zdalnie.
W Wojewódzkim Szpitalu Zakaźnym w Bydgoszczy pod obserwacją lekarzy jest tylko jedna osoba zakażona. Znacząco zmniejszyła się też liczba osób zgłaszających się do izby przyjęć. W regionie rośnie też liczba ozdrowieńców, to już ponad 400 osób. Zdaniem ministra zdrowia Łukasza Szumowskiego epidemia nie znika, ale przechodzi w fazę kontroli, a luzowanie obostrzeń może przynieść niewielkie zwiększenie fali zakażeń.
Jeżeli będą jakiekolwiek wątpliwości, że jeżeli będzie jakakolwiek Trudna sytuacja, jeżeli będzie jakiś istotny wzrost zakażeń, natychmiast zostaną podjęte działania zaradcze i to, co my robimy teraz, to jest w sposób odpowiedzialny, systematyczny, kontrolowany pod nadzorem inspekcji sanitarnej odmrażanie życia społecznego i gospodarczego.
Na to, czy odmrażanie gospodarki przyniesie wzrost zachorowań, musimy poczekać jeszcze około 2 tygodni.
Jeżeli nie będzie takiego wzrostu, można powiedzieć, że nasze województwo poradziło sobie z epidemią koronawirusa SARS-CoV-2. Jednakże ja zawsze jestem ostrożnym optymistą i jednak co do rokowania musimy jeszcze poczekać 4 tygodnie.
To jednak nie zwalnia mieszkańców z przestrzegania nadal obowiązujących zasad, noszenia maseczek w miejscach publicznych czy zachowania między sobą bezpiecznego odstępu.
Tych procedur wszyscy się uczyliśmy. One na początku wydawały się ograniczeniem. Dzisiaj wszyscy mamy przekonanie, że są nam potrzebne i w zachowaniach pracowników widać, że po pierwsze akceptują, po drugie przestrzegają. Po trzecie wszyscy mamy przekonanie, że dzięki temu jesteśmy w pracy bezpieczni i nic nam nie grozi.
Bydgoszcz, Krystyna Rymaszewska.
Będą bezpłatne testy dla cudzoziemców, pracowników sezonowych zatrudnionych w rolnictwie. Wcześniej apelowała o to m.in. Krajowa Rada Izb Rolniczych. Sfinansowanie testów z budżetu będzie możliwe dzięki uznaniu pracowników sezonowych za pomocników rolnika, którzy są ubezpieczeni w kasie Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego.
Wprowadziliśmy taką zasadę z innymi ministerstwami, że w przypadku zatrudniania tych pracowników właśnie jednostki, oddziały regionalne i jednostki terenowe Kasy Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego będą koordynowały, będą informowały o tym, gdzie te testy można wykonywać, bo ta logistyka tutaj jest ważna. Rzeczywiście tych jednostek dokonujących wymazu już jest coraz więcej, ale trzeba tym jakoś kierować.
Pandemia koronawirusa nie zatrzymała inwestycji w regionie, w tym budowy dróg. Prace trwają na budowie S5 na odcinku od Białych Błot do Szubina. Nowy wykonawca przeprowadza inwentaryzację terenu. Rozpoczęły się też pierwsze prace ziemne i przy obiektach inżynierskich. Koparki widać także na dwóch odcinkach od Nowych Marzów do węzła Bydgoszcz Północ.
Blisko rok kierowcy jadący pomiędzy Białymi Błotami a Szubinem nie widzieli na placu budowy żadnej koparki. Po podpisaniu umowy z nowym wykonawcą prace zostały wznowione. Jednak zanim pojawi się asfalt, nowy wykonawca musi przeprowadzić inwentaryzację terenu po imprezie Pizzarotti. Drogowcy zerwali umowę z włoską firmą w czerwcu ubiegłego roku. Powodem były znaczne opóźnienia w budowie. W marcu podpisano umowę z nowym wykonawcą. Budowę blisko 10-kilometrowego odcinka S5 pomiędzy Białymi Błotami a Szubinem dokończy konsorcjum Kobylarnia i Mirbud. Oprócz prac projektowych trwają też prace ziemne.
m.in. przy budowie dróg dojazdowych.
Oprócz tego na trasie zasadniczej są prowadzone także prace ziemne przy budowie nasypów pod już konstrukcję przyszłej drogi.
Podobnie sytuacja wygląda na dwóch pozostałych odcinkach, które wcześniej budowała włoska firma. Umowy z nowymi wykonawcami podpisano w kwietniu. Tu także trwają prace inwentaryzacyjne. Ciężki sprzęt ma się pojawić w czerwcu. Na dwóch odcinkach pomiędzy węzłami w Nowych Marzach a Bydgoszczą Północ wykonano 1/4 prac. Od Białych Błot do Szubina zaawansowanie rzeczowe wynosi 39%. Kierowcy jeżdżą już dwoma odcinkami ekspresowej piątki, od Jaroszewa do granicy z województwem wielkopolskim oraz od Aleksandrowa do Tryszczyna. Intensywne prace trwają przy budowie południowej części obwodnicy Bydgoszczy, a także na odcinku od Szubina do Jaroszewa, gdzie kierowcy mogą już poruszać się jedną nitką ekspresówki. Oba odcinki mają być przejezdne w tym roku.
Trwają intensywne prace zarówno na jednym, jak i na drugim. Także na pewno w tym roku jeszcze te dwa kolejne odcinki drogi S5 zostaną oddane do użytku i będą cieszyły mieszkańców województwa kujawsko-pomorskiego, ale także tych, dla których trasa S5 jest drogą tranzytową.
Droga ekspresowa S5 połączy Bydgoszcz z Gdańskiem i Poznaniem. W całości ma być przejezdna w 2022 roku. Błażej Karczmarczyk, TVP3 Bydgoszcz.
Polska Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości i Ministerstwo Rozwoju zapraszają na cykl bezpłatnych wideokonferencji. Eksperci odpowiedzą na pytania przedsiębiorców dotyczące tarczy antykryzysowej. Pierwsze spotkanie online we wtorek, 26 maja.
Koronawirus dotknął niemal każdą branżę gospodarki. Przez kilka tygodni zamknięte były restauracje, kina czy salony kosmetyczne i fryzjerskie. O tym, jak walczyć ze skutkami pandemii, eksperci z zakresu prawa, finansów i ekonomii będą rozmawiać z przedsiębiorcami. Polska Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości oraz Ministerstwo Rozwoju przygotowały cykl bezpłatnych wideokonferencji. Spotkania będą poświęcone wybranym narzędziom z rządowej tarczy antykryzysowej.
Mikroprzedsiębiorstwa, małe, średnie przedsiębiorstwa, osoby samozatrudniające się, organizacje pozarządowe, tam płyną w tej chwili bardzo duże środki. Zależy nam na tym, aby ta sfera tej małej przedsiębiorczości, na której się opieramy jako nasz kraj i patrzymy z wielką nadzieją, żeby utrzymała te miejsca pracy, aby płynnie przeszła w następne miesiące do normalnego funkcjonowania.
Pierwsza z 20 zaplanowanych wideokonferencji będzie dotyczyła branży turystycznej. Transmisja spotkania we wtorek 26 maja o godzinie 13 na stronie internetowej Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości.
Oglądają Państwo główne wydanie zbliżenia, co jeszcze w programie?
Piknik w Forcie IV w Toruniu. Orkiestry dęte z regionu wciąż działają i odnoszą sukcesy. Najpierw jednak informacja o tragicznym w skutkach zdarzeniu dwóch ciężarówek. Do wypadku doszło w nocy na drodze wojewódzkiej nr 534 między Golubiem Dobrzyniem a Rypinem. Jedna osoba zginęła. Do wypadku doszło około godziny 3 nad ranem na drodze wojewódzkiej w Radominie w powiecie golubsko-dobrzyńskim. W wyniku zderzenia dwóch ciężarówek na miejscu zginął 46-letni kierowca jednego z pojazdów. Ruch na drodze wojewódzkiej był całkowicie wstrzymany. Do wypadku doszło prawdopodobnie podczas wyprzedzania. Na miejscu pracowali strażacy z komendy w Golubiu Dobrzyniu i z Ochotniczej Straży Pożarnej w Radominie. Przyczyny wypadku ma wyjaśnić policyjne dochodzenie. Jak informuje portal w gospodarce.pl, decyzją Sądu Okręgowego w Bydgoszczy senator Koalicji Obywatelskiej Krzysztof Brejza ma przeprosić kasę Stefczyka. Chodzi o słowa, które padły podczas posiedzeń Sejmowej Komisji Śledczej do spraw Amber Gold oraz wypowiedzi medialne.
Sąd Okręgowy w Bydgoszczy nakazał opublikować oświadczenie o naruszeniu dóbr osobistych kasy Stefczyka m.in. na kilku portalach ogólnopolskich i swojej stronie internetowej. Senator ma także przeprosić spółdzielczą instytucję finansową na łamach dziennika Rzeczpospolita oraz na profilu w serwisie Twitter. Portal pisze m.in. o tym, że wszelkie snute przez Krzysztofa Brejzę spekulacje dotyczące jakichkolwiek związków kasy Stefczyka i Amber Gold są bezzasadne, a ich wypowiadanie było bezprawne. W wyniku afery Amber Gold, jaka miała miejsce za rządów PO-PSL, 19 tysięcy osób straciło w sumie ponad 650 milionów złotych. Krzysztof Brejza jako członek powołanej Sejmowej Komisji Śledczej do zbadania prawidłowości i legalności działań organów i instytucji publicznych wobec podmiotów wchodzących w skład grupy Amber Gold sugerował istnienie powiązań między tym podmiotem a kasą Stefczyka.
Zmieniamy temat. Część mieszkańców Bydgoszczy nadal zgłasza problemy z wywozem śmieci przez dolnośląską firmę Komunalnik. Chodzi już nie tyle o częstotliwość odbioru odpadów, ale brak odpowiednich pojemników, które pozwoliłyby segregować śmieci. Monika Komisarek.
Brak odbioru odpadów zgodnie z obowiązującym harmonogramem, a także niewystarczająca liczba pojemników na śmieci. To dwa najczęściej zgłaszane problemy przez bydgoszczan w związku z pracą firmy Komunalnik, która od 1 kwietnia odpowiedzialna jest za wywóz odpadów z trzech sektorów miasta. Część mieszkańców narzeka, że nie otrzymała jeszcze do dziś czarnych pojemników na odpady zmieszane. Inni narzekają, że nie otrzymali jeszcze pojemników na odpady selektywne, czyli tych na papier, plastik, a także na bioodpady. Mieszkańcy domków jednorodzinnych skarżą się na brak worków, w których powinny być segregowane odpady. Niestety nadal przy części nieruchomości pojemniki są przepełnione, co także uniemożliwia odpowiednią segregację odpadów. Bydgoszczanie zauważyli również, że posegregowane przez nich śmieci trafiają do jednej śmieciarki, a przecież miały być sortowane na 5 różnych frakcji. To wszystko bardzo martwi bydgoszczan, którzy domagają się usunięcia nieprawidłowości.
W tej sprawie powstała internetowa petycja skierowana do zastępcy prezydenta Bydgoszczy Michała Sztybla, w której mieszkańcy apelują o rozwiązanie umowy z firmą Komunalnik i wyłonienie nowego wykonawcy. Miasto podkreśla, że cały czas wzywa firmę Komunalnik do usunięcia nieprawidłowości, nakłada na nią kary finansowe, a także stosuje wywozy zastępcze wykonywane przez miejską spółkę ProNatura. Obecnie najwięcej problemów, jeżeli chodzi o wywóz odpadów, zgłaszają mieszkańcy takich osiedli jak Śródmieście, Czyżkówko, Opławiec, a także Osowa Góra. Bydgoszcz, Monika Komisarek.
A teraz kolejna propozycja, dzięki której łatwiej można kupić dobrej jakości żywność. Oferty rolników można znaleźć na specjalnym portalu, który organizują ośrodki doradztwa rolniczego. To tak zwany e-bazarek.
Katarzyna Raunes-Trywolt produkuje sery z mleka krowiego i koziego. Wszystko przygotowuje w swoim gospodarstwie. Wyroby sprzedaje w ramach rolniczego handlu detalicznego, również na specjalnym frymarku w Bydgoszczy. Zarówno produkcja serów, jak też ich dystrybucja to dla niej pasja.
Sprawia mi to ogromną radość, że mogę robić żywność zdrową, bez żadnych dodatków polepszaczy i że mogę się dzielić tą żywnością z innymi, bo po prostu mam jej już za dużo i sama tego nie przejadam.
Dzisiaj wielu producentów ma kłopot ze sprzedażą swoich towarów. Niezbędne jest szukanie nowych sposobów zdobywania klientów. Epidemia koronawirusa ograniczyła znacznie eksport, co komplikuje sytuację również na krajowych rynkach. Tradycyjne wyroby wciąż można znaleźć na targowiskach, ale teraz też w internecie. Tak zwany e-bazarek to inicjatywa Ministerstwa Rolnictwa oraz Ośrodków Doradztwa Rolniczego. Na specjalnej stronie rolnicy umieszczają oferty z całej Polski, klienci mogą je zobaczyć i zamówić.
Już liczymy odsłony i już liczymy transakcje i zachęcamy przede wszystkim konsumentów do skorzystania z tej nieprzeciętnej oferty świeżych, doskonałych, tanich i dostępnych w odpowiednich ilościach produktów.
To kolejny krok wspierania gospodarstw, przede wszystkim tych mniejszych. Rolnikom pomagają m.in. zmiany w prawie, które umożliwiły na przykład zakładanie małych ubojni czy rozwój handlu detalicznego. To sprawia, że można kupować wyroby wprost z gospodarstwa.
To jest szalenie ważne, bo eliminujemy pośredników. Jednocześnie ta żywność nie musi być odpowiednio konserwowana, ona nie musi długo być przydatna do spożycia. To same korzyści, samo zdrowie, a jednocześnie i rolnicy zadowoleni, i konsumenci będą zadowoleni.
Zdobywanie dodatkowych rynków zbytu to dzisiaj konieczność i szansa dla mniejszych gospodarstw, które często muszą szukać recepty dla siebie. Pomóc mogą tak zwane lokalne systemy żywnościowe, czyli własna dystrybucja, omijanie pośredników, odejście od konwencjonalnego rolnictwa. Zdaniem specjalistów trzeba zaprzestać masowej produkcji, przestawić się na wytwarzanie żywności droższej, ale lepszej jakości.
Patrząc na to, co się dzieje w Europie i także w Polsce, Można stwierdzić, że jest dość duża przyszłość przed tego typu i producentami, i formą sprzedaży.
Wymaga to inwestycji, ale z pewnością ważne jest, by życie miało smak. Joanna Sikora, TVP3 Bydgoszcz.
I kolejne informacje. Hasła na murach pod opieką konserwatora zabytków. Z taką inicjatywą wyszedł Społeczny Komitet Solidarni Toruń Pamięta. Chodzi o napisy na ulicy Podgórskiej tworzone w latach 80. przez członków ówczesnej opozycji antykomunistycznej. Jak informuje Polskie Radio PIK, wojewódzki konserwator zabytków wszczął postępowanie w tej sprawie.
Wolność plus sprawiedliwość plus niepodległość równa się solidarność oraz solidarność równa się Polska. Dziś słabo widoczne napisy, na które mało kto zwraca uwagę, kiedyś były jedną z form sprzeciwu.
To był jedna z form naszego sprzeciwu wobec tamtej sytuacji, która obowiązywała komuny, która owładnęła tutaj krajem naszym i my próbowaliśmy się przeciwstawić jako młodzi ludzie.
Te napisy na murach są rzeczywiście ewenementem, one są ogromne, trzeba je jakoś ładnie wyeksponować. No, koniecznie trzeba to zachować, koniecznie trzeba to chronić.
Według ekspertów napisy powstały najprawdopodobniej w czasie akcji malowania haseł niepodległościowych i solidarnościowych w Toruniu 11 listopada 1981 roku.
Na dzisiaj wszystko wskazuje na to, że napis ten wykonała grupa malarzy pod kierunkiem pana Teofila Kowalkowskiego. Wygląda na to, że farba, którą użyto do malowania tego napisu, pochodziła z zakładów Towimor i jest to farba okrętowa. Dlatego ten napis przetrwał w tak świetnym stanie do naszych czasów.
Wielokrotnie zamalowywane na polecenie Służby Bezpieczeństwa napisy oparły się także zębowi czasu i warunkom atmosferycznym. Po niemal 40 latach od ich powstania wojewódzki konserwator zabytków wszczął procedurę wpisania do rejestru stworzonych w czasach PRL-u haseł na murze Zakładu Mleczarskiego przy ulicy Podgórskiej. Wnioskował o to Społeczny Komitet Solidarni Toruń Pamięta.
Te napisy są świadectwem tego, jak bardzo pragnęliśmy żyć w wolnej Polsce. Tak to wtedy czuliśmy i to w jakiś tam sposób przetrwało nie tylko w naszych sercach, ale i na murze.
Komitet apeluje do każdej osoby, która może posiadać informacje na temat tego napisu. Każda wzmianka będzie pomocna w stworzeniu rysu historycznego z czasów Solidarności.
Podejmij strzeleckie wyzwanie to hasło pikniku zorganizowanego przez twierdzę Toruń Fort IV wraz z jednostką strzelecką imienia generał Elżbiety Zawackiej. Chociaż uczestnicy obowiązkowo musieli mieć na twarzach maseczki, nie przeszkadzało to w dobrej zabawie.
Biegałam na torze. Biegałyśmy na torze przeszkód. Byliśmy na rzucaniu z workami. Bardzo tu jest fajnie.
W toruńskim Forcie IV nie tylko dzieci mogły skorzystać z atrakcji. Na strzelnicy znalazło się wielu doborowych strzelców. Nie brakowało również chcących spróbować swoich sił pań.
Strzelanie to było najlepsze. Pomimo że na kulki, to jednak fajna atrakcja.
Bardzo mi smakowała grochówka, była przepyszna, taka prawdziwa wojskowa grochówka.
Uwagę wielu przykuł pokaz zamknięcia bramy głównej do fortu. Choć brama i mechanizm mają grubo ponad 100 lat, to dzięki nowym łańcuchom można było podziwiać metody obronne stosowane niecałe 2 wieki temu.
Moc atrakcji przygotowana przez jednostkę i Fort IV. Mamy strzelnicę airsoftową, mamy mobilne muzeum, jest rekonstruktorów, mamy tor przeszkód, punkt z maskowaniem. Na każdym punkcie mamy stanowisko, gdzie piesek może się napić wody czy kot.
Do portu nikt nie wejdzie drogą lądową.
Zwiedzanie fortu i możliwość dobrej zabawy była możliwa mimo obowiązku reżimu sanitarnego.
Staramy się zachować wszystkie procedury, to znaczy w szczególności elementy odległościowe i zachowanie ochrony indywidualnej. Bez maseczki, nie ma prawa się nikt poruszać.
Mimo maseczek na twarzach uczestników dało się dostrzec uśmiech.
Grają razem od 15 lat. 5 lat temu zostali mistrzami Europy. Kujawsko-Pomorska Młodzieżowa Orkiestra Dęta Kujawia zajęła pierwsze miejsce w międzynarodowym konkursie Vivat Petersburg. Rywalizacja z racji pandemii miała charakter wirtualny. Laureaci wykonali wybrane utwory zespołu Queen. Teraz młodzi instrumentaliści szykują kolejne niespodzianki dla słuchaczy.
Nie musimy po prostu jako cała orkiestra siadać w sali prób, grać, tylko potrafimy sobie poradzić w każdym przypadku, w każdej trudności. Planujemy rozpocząć projekt wirtualnej musztry, gdzie każdy nagrywa swoje wideo, nagrywa swoją partię instrumentalną.
Było to niesamowite wyzwanie dla instrumentalistów, ponieważ nigdy wcześniej w ten sposób nie dokonywaliśmy nagrań, jak do tego międzynarodowego konkursu. Orkiestra spotykała się na bieżąco i w trakcie prób wszystkie elementy, czynniki były muzycznej wartości omawiane. Tym razem musieliśmy podejść do tego inaczej, przygotować orkiestrę online. Każdy z instrumentalistów musiał przygotować z osobna swoją partię, swoją ścieżkę, nagrać. Zostało to dopiero zmontowane i taki materiał jako całościowo orkiestry został wysłany do tego konkursu.
Muzykom gratulujemy. Teraz u nas czas na informacje sportowe. Artur Onacki, dzień dobry.
Dzień dobry. Kajakarze bydgoskiego Zawiszy zbierają fundusze na nową motorówkę. Poprzednią kilka dni temu skradziono tuż po zwodowaniu przed powrotem do treningów. A taka łódź to bardzo potrzebny podczas zajęć sprzęt i to nie tylko ze względów sportowych.
Ta motorówka jest raz zabezpieczeniem, dwa, trener siedzi, obserwuje, patrzy, co się dzieje, trzy, w jakiejś sytuacji takiej stresującej czy dramatycznej, gdzie zawodnik wpada do wody, zawsze podpływamy, wynosimy go, przywozimy go na brzeg. No jest to nasze zabezpieczenie, jest to ważne, jak nie najważniejsza część jakby trenerskiego uposażenia.
Trenerzy i zawodnicy postanowili nie czekać na wynik poszukiwań i śledztwa. Rozpoczęli zbiórkę pieniędzy. Potrzebnych jest 12 tysięcy złotych. Po 5 dniach zebrano niemal 1/4 tej kwoty. Więcej na ten temat i inne wieści ze świata sportu w serwisie o 21:45.
A my teraz posłuchajmy, co będzie się działo w pogodzie w najbliższych godzinach. O tym Angelika Bednarska.
Witam serdecznie. Choć pogoda ostatnio nas nie rozpieszcza, to jednak przyroda wie swoje. Berberys zwyczajny, znany też jako kwaśnica pospolita lub kwaśniec. Jego żółte kwiaty, które są zebrane w zwisające grona, kwitną w maju i w czerwcu. Rośnie w zaroślach, na brzegach lasów, a także w parkach. W medycynie ludowej znalazł zastosowanie jako lek na schorzenia wątroby i inne dolegliwości układu pokarmowego. Ponadto działa uspokajająco. Berberys działa uspokajająco, a pogoda bardziej usypiająco. Niedziela na Kujawach przyniesie pochmurną i też deszczową aurę. Temperatura w ciągu dnia wzrośnie maksymalnie do 15-16 stopni. A jaka czeka nas pogoda w tym ostatnim tygodniu maja? O tym już za chwilę. Zapraszam.
To była Angelika Bednarska. Ja przypomnę Państwu nasze tematy dnia. Więcej testów, mniej zakażeń.
W ostatnim czasie wprowadziliśmy regularne badania w domach pomocy społecznej.
Jeżeli będzie jakiś istotny wzrost zakażeń, natychmiast zostaną podjęte działania zaradcze.
Trwają prace na budowie drogi S5.
Trwają intensywne prace zarówno na jednym, jak i na drugim. Także na pewno w tym roku jeszcze te dwa kolejne odcinki drogi S5 zostaną oddane do użytku.
Napisy na murze zabytkiem.
To był jedna z form naszego sprzeciwu.
Koniecznie trzeba to zachować, koniecznie trzeba to chronić.
Na koniec jeszcze jedna informacja. Jutro o godzinie 10 na naszej antenie transmisja mszy świętej z parafii pod wezwaniem świętego Michała Archanioła w Zamościu. W głównym wydaniu Zbliżeń to wszystko. Wieczorny serwis o 21:30. Dziękuję Państwu i zapraszam. Do zobaczenia.